Cześć, Mateusz z tej strony. W tym odcinku chciałbym, abyśmy podlecieli do pobliskiego układu dwóch czerwonych karłów, który oglądaliśmy na poprzedniej transmisji na żywo. Chodzi o to, aby w pewien sposób uporządkować wiedzę na ich temat i dać Wam kilka wskazówek do własnych obserwacji. No to lecimy. Gwiazdy, którymi dziś się zajmujemy, na najnowszej mapie okolic Słońca znajdują się tu, blisko. Oddalone są od nas tylko o 11,5 roku świetlnego. Para ta po raz pierwszy została dostrzeżona w 1832 roku przez rosyjskiego astronoma niemieckiego pochodzenia Friedricha Wilhelma Struve, trudniącego się katalogowaniem gwiazd podwójnych, i w swoim własnym katalogu nadał im oznaczenie 2398. Na współczesnych mapach nieba odnajdziemy je także pod oznaczeniami HD 173 739, HIP 917 68 lub Gliese 725. Tego ostatniego oznaczenia dla wygody będę używał do końca filmu. Układ ten znajduje się w konstelacji Smoka, w kierunku nieznacznie odbiegającym od płaszczyzny dysku naszej galaktyki. Tworzą go dwa podobne czerwone karły ciągu głównego o typie widmowym M3 oraz M3,5. Obie gwiazdy są młodsze od naszego Słońca. Mają około trzykrotnie mniejszą masę od naszej dziennej gwiazdy i trzykrotnie mniejszą średnicę. Charakterystyczną cechą czerwonych karłów jest mała jasność absolutna oraz względnie niewielka temperatura. Gwiazdy te okrążają wspólny środek masy w ciągu 408 lat po wydłużonych eliptycznych orbitach. Najbliżej siebie mogą znaleźć się w odległości 26 jednostek astronomicznych, a najdalej 86. To też średnia odległość pomiędzy nimi wynosi 56 jednostek astronomicznych. Oba składniki wykazują cechy typowe dla gwiazd zmiennych atmosferycznie. W ich chromosferze dochodzi do jasnych rozbłysków, które mocno wpływają na ich jasność. Zwłaszcza składnik B wydaje się gwiazdą niespokojną. Jest zmienną typu UV Ceti, czyli gwiazdą rozbłyskową. Rozbłyski na powierzchniach gwiazd są powszechne, obserwujemy je również na Słońcu, ale ilość energii uwalnianej w czasie rozbłysku w porównaniu do całkowitej energii emitowanej przez Słońce jest znikoma. Jeśli jednak rozbłysk o sile rozbłysku słonecznego pojawi się na chłodnym, mniejszym i tysiące razy ciemniejszym czerwonym karle, potrafi nawet na niedługi czas podwoić jego jasność.
Panują tam więc bardzo nieprzyjazne warunki dla rozwoju życia, takiego jakie znamy. Ekosfera w pobliżu takich chłodnych i niezbyt jasnych gwiazd jest bardzo blisko nich, a to sprawia, że rozbłyski są jeszcze bardziej niebezpieczne. Podejrzewa się istnienie planety okrążającej składnik B przy wewnętrznej granicy ekosfery, ale nie jest ona potwierdzona, brak dokładniejszych pomiarów. Skoro już tyle o nich wiemy, pora zobaczyć je na własne oczy. Czerwone karły to najliczniejszy typ gwiazd w Drodze Mlecznej, ale ich cechą jest niska jasność, zatem nawet te najbliższe nie są dla nas widoczne gołym okiem. Gliese 725 na ziemskim niebie osiąga jasność około 9 magnitudo. Zatem do ich dostrzeżenia potrzebna będzie duża lornetka, choć minimalnie zalecałbym mały teleskop. Osobiście uważam, że nie są trudnym obiektem do odnalezienia, choć początkującym obserwatorom mogą sprawić małe problemy. Ten układ gwiazd znajduje się w konstelacji Smoka, która latem w środku nocy przechodzi przez sam zenit. Odnajdziemy ją łatwo dzięki charakterystycznej figurze gwiazd konstelacji Lutni. Przedłużając linię między gwiazdą Szeliak a Wegą, jedną z najjaśniejszych gwiazd letniego nieba, dotrzemy do gwiazdy Eltanin, najjaśniejszej gwiazdy Smoka, która razem z gwiazdami Rastaban, Kuma oraz Grumium tworzy głowę Smoka. Teraz interesuje nas gwiazda Omikron Draconis. Z jasnością 4,6 magnitudo powinna być widoczna gołym okiem pod ciemnym niebem. Dotarcie do niej ułatwi nam układ trzech gwiazd o podobnej jasności. Te również powinny być widoczne gołym okiem. Omikron Draconis jest dla nas ważna, ponieważ to w jej okolicy odnajdziemy Gliese 725. Najpierw zlokalizujmy osobliwy układ gwiazd. Można tu dopatrzeć się trójkąta, kawałka pizzy albo czegoś na wzór kotwicy. Dokładnie ta gwiazda to interesujący nas układ podwójny Gliese 725. Jasność składnika A to prawie 9 magnitudo, a składnika B prawie 10. W 2021 roku separacja kątowa pomiędzy nimi wynosi 11 sekund łuku, ale z roku na rok będzie coraz mniejsza, więc z obserwacją tego układu nie ma co zwlekać. Najbliżej siebie znajdą się w okolicach 2200 roku. Z racji niewielkiej odległości od Słońca, w końcu 11,5 roku świetlnego w skali kosmicznej to niewiele, gwiazdy te mają bardzo duży ruch własny. W ciągu roku przesuwają się o 2 sekundy łuku. Już nie mogę się doczekać, jak powtórzymy ich obserwacje za kilka ładnych lat i zauważymy to przesunięcie.
To tyle w tym odcinku. Wszystkich uzbrojonych w sprzęt optyczny zachęcam do odszukania Gliese 725 i napisania w komentarzach, czy się udało. W końcu nocne niebo to nie tylko droga mleczna, księżyc, kilka planet i kolorowych mgławic, ale również mnóstwo ciekawych, osobliwych obiektów, które naprawdę warto poznać. Pozdrawiam Was serdecznie i bardzo dziękuję patronom projektu. Trzymajcie się, cześć!